Rozdział 6. Kredyty rządowe zakłócają produkcję. Rządowych zachęt dla przemysłu niekiedy trzeba się obawiać tak samo jak jego wrogości. Te rzekome zachęty często mają postać kredytów przyznawanych bezpośrednio przez rząd albo gwarancji rządowych dla pożyczek prywatnych. Zagadnienie kredytów rządowych często bywa skomplikowane, ponieważ łączy się z możliwością inflacji. Analizą skutków różnego rodzaju inflacji zajmiemy się w dalszych rozdziałach. Tutaj dla uproszczenia założymy, że przedmiotem rozważań będzie kredyt nieinflacyjny. Inflacja, jak później zobaczymy, wprawdzie komplikuje analizę, ale w gruncie rzeczy nie zmienia konsekwencji omawianych programów. Tego rodzaju projektem, często przedstawianym w kongresie, są większe kredyty dla rolników. Według większości kongresmenów rolnicy po prostu nie mogą uzyskać dostatecznego kredytu. Kredyt udzielany przez prywatne firmy hipoteczne, ubezpieczeniowe i wiejskie banki nigdy nie jest wystarczający. Kongres zawsze znajduje nowe luki, których nie wypełniają istniejące instytucje pożyczkowe, niezależnie od tego, ile z nich sam powołał do życia. Rolnicy mogą mieć wystarczający kredyt długoterminowy czy krótkoterminowy, ale wtedy okazuje się, że nie mają dość kredytu pośredniego. Albo stopa odsetkowa jest zbyt wysoka, albo narzeka się, że prywatnych pożyczek udziela się tylko rolnikom bogatym i dobrze prosperującym. Zatem ustawodawca do istniejących już instytucji pożyczkowych i rodzajów pożyczek dla rolników wciąż dorzuca nowe. Wykażemy, że wiara w skuteczność wszystkich tych programów wynika z dwóch rodzajów krótkowzroczności. Jeden polega na tym, że patrzy się na sprawę tylko z punktu widzenia rolników zaciągających pożyczki, drugi na tym, że bierze się pod uwagę tylko pierwszą połowę transakcji. Każdy uczciwy pożyczkobiorca wie, że wszystkie pożyczki ostatecznie trzeba będzie spłacić. Każdy kredyt jest długiem. Propozycja zwiększenia liczby kredytów to po prostu ukryte pod inną nazwą propozycja nałożenia na kredytobiorcę kolejnego ciężaru. Wyglądałyby one znacznie mniej zachęcająco, gdyby stosowano dla nich tę drugą nazwę. Nie musimy omawiać tutaj zwykłych pożyczek udzielanych rolnikom ze źródeł prywatnych. Składają się na nie hipoteki, kredyty na ratalny zakup samochodów, lodówek, odbiorników telewizyjnych, ciągników i innych maszyn rolniczych oraz pożyczki bankowe, które rolnik zaciąga do chwili, gdy będzie mógł zebrać plony, sprzedać je i spłacić zobowiązania. Zajmiemy się tu wyłącznie pożyczkami dla rolników udzielanymi lub gwarantowanymi przez jakąś agencję rządową. Pożyczki takie występują w dwóch głównych postaciach. Do pierwszego rodzaju należą te, które pozwalają rolnikowi przechowywać zbiory i utrzymywać je poza rynkiem. Ten typ pożyczek jest szczególnie szkodliwy, jednak wygodniej będzie omówić go później, gdy przejdziemy do zagadnienia kontrolowania cen żywności przez rząd. Drugi rodzaj stanowią pożyczki dostarczające kapitału, często udzielane po to, by rolnik mógł rozpocząć działalność. Pozwalają mu kupić gospodarstwo, muła lub ciągnik, albo wszystko naraz.
Na pierwszy rzut oka argumentacja na rzecz tego rodzaju pożyczek wydaje się przekonująca. Oto uboga rodzina bez środków do życia. Utrzymywanie jej za pomocą zasiłków jest okrucieństwem i marnotrawstwem. Kupmy jej gospodarstwo rolne. To pozwoli jej dodać coś do całkowitego produktu narodowego i spłacić pożyczkę z tego, co wyprodukuje. Oto rolnik borykający się z prymitywnymi metodami produkcji. Nie ma kapitału, aby kupić sobie ciągnik. Pożyczmy mu pieniądze, pozwólmy mu zwiększyć wydajność. Będzie mógł spłacić pożyczkę z zysków, jakie przyniosą mu zwiększone plony. W ten sposób nie tylko wzbogacimy go i postawimy na własnych nogach, dzięki zwiększonej produkcji wzbogacimy całe społeczeństwo. Pożyczka zaś, tak kończy się argumentacja, kosztuje rząd i podatników mniej niż nic, ponieważ sama się spłaca. Otóż te wszystkie skutki osiąga się co dzień dzięki instytucji prywatnego kredytu. Jeśli ktoś chce kupić gospodarstwo, ale ma tylko połowę albo 1/3 potrzebnej kwoty, sąsiedzi lub bank pożyczą mu resztę pod hipotekę gospodarstwa. Jeżeli chce kupić ciągnik, sam producent albo firma finansująca zakupy ratalne umożliwi mu ten zakup za 1/3 ceny. Resztę zapłaci w ratach z zysków, jakie osiągnie dzięki ciągnikowi. Istnieje jednak zasadnicza różnica między pożyczkami udzielanymi przez prywatnych przedsiębiorców, a tymi, których udziela agencja rządowa. Każdy prywatny pożyczkodawca ryzykuje własnymi funduszami. Bankier ryzykuje funduszami, które powierzyli mu inni, to prawda. Jeśli jednak straci pieniądze, to albo będzie musiał wydać sporo własnych funduszy, albo wypadnie z rynku. Kiedy ludzie ryzykują własnymi funduszami, zazwyczaj starają się dokładnie ustalić, czy zabezpieczające pożyczkę aktywa mają odpowiednią wartość, czy przedsiębiorstwo jest dobrze prowadzone, a pożyczkodawca uczciwy. Gdyby rząd działał według takich samych ścisłych standardów, nie byłoby żadnych argumentów za tym, by wkraczał na to pole. Dlaczego robić dokładnie to, co robią już podmioty prywatne? Jednak rząd prawie zawsze działa według odmiennych standardów. Cała argumentacja na rzecz podjęcia przez rząd działalności pożyczkodawcy zakłada w istocie, że ma on udzielać pożyczek tym, którzy nie mogliby ich uzyskać od prywatnych pożyczkodawców. Oznacza to, że rządowi pożyczkodawcy, dysponując pieniędzmi innych podatników, podejmować będą ryzyko, którego nie chcą podjąć pożyczkodawcy prywatni, ryzykując własne pieniądze. Niekiedy nawet apologeci interwencji państwa są w pełni świadomi, że procent strat będzie w przypadku pożyczek rządowych wyższy niż w przypadku prywatnych. Utrzymują jednak, że straty te wyrówna z nawiązką dodatkowa produkcja, jakiej dostarczą pożyczkobiorcy spłacający dług, a nawet większość tych, którzy go nie spłacą.
Argument ten może wyglądać na wiarygodny tylko wówczas, gdy skupimy uwagę na konkretnych pożyczkobiorcach zaopatrywanych w fundusze przez rząd, pomijając przy tym tych, których program rządowy funduszy pozbawia. W rzeczywistości pożycza się bowiem nie pieniądze, które są jedynie środkiem wymiany, ale kapitał. Uprzedzałem już, że zagadnienie inflacyjnej ekspansji kredytowej odłożymy na później. Naprawdę pożycza się na przykład gospodarstwo lub sam ciągnik. Liczba istniejących gospodarstw jest ograniczona, podobnie jak produkcja ciągników. Jeśli założymy, że ekonomicznej nadwyżki ciągników nie produkuje się po prostu kosztem innej rzeczy. Gospodarstwa lub ciągnika, które pożycza się rolnikowi A, nie można pożyczyć rolnikowi B. Istotne pytanie brzmi zatem, czy gospodarstwo ma otrzymać rolnik A czy rolnik B. W ten sposób dochodzimy do konieczności porównania zasług A i B oraz ich wkładu, czy potencjalnego wkładu w produkcję. Powiedzmy, że rolnik A otrzymałby gospodarstwo bez interwencji rządu. Lokalny bankier czy sąsiedzi znają go i jego osiągnięcia, chcą skutecznie ulokować swoje fundusze. Wiedzą, że A jest dobrym rolnikiem i uczciwym człowiekiem, który dotrzymuje słowa. Uważają, że warto na niego postawić. Być może dzięki pracowitości, oszczędności i dalekowzroczności zgromadził już dość gotówki, aby zapłacić czwartą część ceny gospodarstwa. Pożyczają mu pozostałe 3/4, po czym otrzymuje gospodarstwo. Istnieje niezwykła i błędna idea, której zwolennikami są wszyscy dziwacy ulegający iluzji pieniądza, że kredyt to coś, co bankier daje człowiekowi. Przeciwnie, kredyt to coś, co człowiek już ma. Ma go na przykład ze względu na to, że posiada aktywa o większej rynkowej wartości pieniężnej niż pożyczka, o którą zabiega, albo dzięki swemu charakterowi i osiągniętym dotychczas wynikom. Przynosi je ze sobą do banku. Bankier nie daje czegoś za nic, uważa, że może być pewny spłaty długu. Po prostu wymienia bardziej płynną postać aktywów, czyli kredyt, na postać mniej płynną. Niekiedy popełnia błąd i wtedy ponosi konsekwencje nie tylko on, lecz także całe społeczeństwo. Oczekiwano, że pożyczkobiorca wyprodukuje pewne wartości, ale tak się nie stało i środki zostały zmarnowane. Możemy zatem powiedzieć, że A ma kredyt i bankier decyduje się udzielić mu pożyczki. Jednak w tym momencie do działania przystępuje rząd, który, jak wcześniej wspomniano, działa w trosce o rolnika B. Ten nie może uzyskać pożyczki hipotecznej ani żadnej innej od prywatnych pożyczkodawców, ponieważ nie ma u nich kredytu, nie ma oszczędności. Jego osiągnięcia jako rolnika nie robią wrażenia. W danej chwili być może korzysta z zasiłku. Dlaczego, pytają zwolennicy kredytów rządowych, nie uczynić go użytecznym i produktywnym członkiem społeczeństwa, pożyczając mu tyle, by mógł kupić gospodarstwo oraz muła lub ciągnik i podjąć działalność gospodarczą?
Być może w konkretnym przypadku przyniesie to dobre rezultaty, jednak na ogół w przypadku ludzi wybieranych przez rząd według jego standardów ryzyko jest większe niż w przypadku ludzi wybieranych według standardów prywatnych. Udzielane im pożyczki spowodują większe straty pieniężne. Znacznie większy będzie wśród nich odsetek nieudanych przedsięwzięć. Będą mniej wydajni, zmarnują większą ilość środków. A jednak otrzymujący kredyt od rządu uzyskają gospodarstwa i ciągniki kosztem tych, którzy w innej sytuacji otrzymaliby kredyt prywatny. Rolnik B ma gospodarstwo, to też rolnik A jest go pozbawiony. Może wypaść z rynku, ponieważ wskutek działań rządu wzrosła stopa procentowa lub dlatego, że w ich wyniku ceny gospodarstw poszły w górę, lub dlatego, że w sąsiedztwie nie było więcej gospodarstw. W każdym przypadku ostatecznym wynikiem działań rządu nie będzie wzrost bogactwa wytwarzanego przez społeczeństwo, ale jego pomniejszenie, ponieważ możliwy do wykorzystania realny kapitał składający się z istniejących gospodarstw, ciągników itd. Oddano w ręce mniej wydajnych pożyczkobiorców, zamiast tych, którzy są wydajniejsi i godni zaufania. Przykład staje się jeszcze jaśniejszy, jeśli przejdziemy od rolnictwa do innych rodzajów działalności gospodarczej. Często formułuje się projekty, zgodnie z którymi rząd powinien brać na siebie ryzyko zbyt wielkie dla sektora prywatnego. Oznacza to, że biurokratom wolno wystawić pieniądze podatników na ryzyko, na które nikt nie chce wystawiać własnych. Taka polityka doprowadziłaby do różnego rodzaju złych skutków. Doprowadziłaby do faworyzowania udzielania pożyczek znajomym lub w zamian za łapówki. Skandale byłyby nie do uniknięcia. Przyczyniłaby się do wzajemnych oskarżeń w przypadku, gdy pieniądze podatników zostałyby wrzucone w przedsięwzięcia, które zakończyły się niepowodzeniem. Wzmocniłaby żądania wprowadzenia socjalizmu. Skoro rząd będzie podejmował ryzyko, pytano by w sposób całkiem uzasadniony, dlaczego nie miałby również mieć zysków? Czy można usprawiedliwić sytuację, w której podatnikom każe się brać na siebie ryzyko, jednocześnie pozwalając prywatnym kapitalistom zatrzymywać zyski? A jednak to właśnie już robimy. Przekonamy się o tym dalej w przypadku bezregresowych pożyczek rządowych dla rolników. W tej chwili pominiemy jednak wszystkie te rodzaje zła i zajmiemy się jedną tylko konsekwencją pożyczek tego typu. Polega ona na tym, że marnuje się kapitał i zmniejsza produkcję. Dostępny kapitał zaangażowany będzie w złe, a w najlepszym przypadku w wątpliwe przedsięwzięcia. Dostanie się w ręce ludzi mniej kompetentnych albo mniej godnych zaufania niż ci, którzy otrzymaliby go w innej sytuacji. Ilość realnego kapitału w każdej chwili, należy odróżniać go od znaków pieniężnych produkowanych za pomocą maszyny drukarskiej, jest bowiem ograniczona. To, co dostanie się w ręce B, nie może się dostać w ręce A.
Ludzie chcą inwestować swój kapitał, są jednak ostrożni, pragną go odzyskać. Dlatego większość pożyczkodawców starannie bada wszelkie projekty, zanim zaryzykuje i zainwestuje w nie swoje pieniądze. Porównują widoki na zysk z możliwościami strat. Niekiedy mogą popełniać błędy, ale z wielu powodów prawdopodobnie popełniają ich mniej niż dysponenci pożyczek rządowych. Przede wszystkim pieniądze albo są ich własnością, albo zostały im dobrowolnie powierzone. W przypadku pożyczek udzielanych przez rząd, pieniądze należą do innych ludzi, którym zabrano je drogą opodatkowania, czy tego chcieli, czy nie. Prywatne pieniądze zainwestowane zostaną tylko wtedy, kiedy można mieć pewność spłaty wraz z odsetkami, czyli z zyskiem. Oznacza to, że od osoby, której pożycza się pieniądze, oczekuje się, iż będzie produkować na rynek wyroby naprawdę ludziom potrzebne. Pożyczki rządowe przypuszczalnie będą natomiast udzielane dla niejasnych i ogólnych celów, takich jak tworzenie zatrudnienia. Zatem im gorsze wykorzystanie pracy, im większe zatrudnienie w stosunku do wartości produkcji, tym prawdopodobniejsze będzie dokonanie inwestycji. Co więcej, prywatni pożyczkodawcy są surowo selekcjonowani przez rynek. Jeśli popełnią poważne błędy, tracą pieniądze i nie mają czego pożyczać. Tylko wówczas, gdy powiodło im się w przyszłości, mają więcej pieniędzy, które mogą pożyczać w przyszłości. Zatem prywatni pożyczkodawcy, z wyjątkiem tych stosunkowo nielicznych, którzy uzyskali fundusze drogą dziedziczenia, podlegają surowej selekcji. Przeżywają najlepiej dostosowani. Dysponenci pożyczek rządowych natomiast albo zdali egzaminy na urzędników państwowych i wiedzą, jak udzielać hipotetycznych odpowiedzi na hipotetyczne pytania, albo potrafią z największą troską o wiarygodność podawać przyczyny, dla których należy udzielić pożyczek, a w przypadku niepowodzenia wyjaśniać, że wina nie leży po ich stronie. Ostateczny wynik pozostaje jednak ten sam. W przypadku pożyczek prywatnych będzie się wykorzystywać istniejące środki i kapitał dużo lepiej niż w przypadku rządowych. Pożyczki rządowe doprowadzą do większego marnotrawstwa kapitału i środków niż prywatne. Pożyczki rządowe, w przeciwieństwie do prywatnych, nie będą zatem zwiększać produkcji, lecz ją ograniczać. Krótko mówiąc, zwolennicy udzielania przez rząd pożyczek przeznaczonych dla prywatnych osób lub na prywatne przedsięwzięcia widzą B i zapominają o A. Widzą ludzi, którym powierza się kapitał, zapominają o tych, którzy otrzymaliby go w innej sytuacji. Widzą przedsięwzięcie, na które przyznaje się kapitał, zapominają o przedsięwzięciach, z których z tego powodu trzeba kapitał wycofać. Widzą bezpośrednie korzyści, jakie odnosi jedna grupa, nie dostrzegają strat, jakie ponoszą inne grupy, a także w ostatecznym rachunku strat dla całego społeczeństwa. Argumenty przeciw gwarantowanym przez rząd pożyczkom i hipotekom udzielanym prywatnym firmom i osobom, mimo że nie są tak oczywiste, są niemal równie silne jak argumenty przeciw bezpośrednim pożyczkom i hipotekom rządowym.
Orędownicy hipotek gwarantowanych przez rząd zapominają również, że ostatecznie pożycza się realny kapitał, którego podaż jest ograniczona i że pomagają określonemu pożyczkobiorcy B kosztem pewnego nieokreślonego pożyczkobiorcy A. Gwarantowane przez rząd hipoteki na zakup domu, zwłaszcza gdy żąda się jedynie nieznacznej pierwszej wpłaty albo nie żąda się jej w ogóle, w nieunikniony sposób prowadzą do większej niż w innych przypadkach liczby kredytów nieściągalnych. Zmuszają wszystkich podatników do subwencjonowania pożyczek nadmiernie ryzykownych oraz do pokrywania strat. Zachęcają ludzi, by kupowali domy, na które w rzeczywistości ich nie stać. Mogą w końcu doprowadzić do nadmiernej, w stosunku do innych dóbr, podaży domów. Przejściowo dostarczają budownictwo zbyt silnych bodźców, zwiększają ponoszone przez wszystkich, także tych, którzy kupują domy za pożyczki hipoteczne gwarantowane przez rząd, koszty budowy, mogą zmylić branżę budowlaną, prowadząc do nadmiernego jej rozwoju, który ostatecznie okaże się kosztowny. Mówiąc krótko, w długim okresie nie zwiększają całkowitej produkcji narodowej, ale zachęcają do błędnych inwestycji. Na początku tego rozdziału zaznaczyliśmy, że pomocy rządu dla przemysłu trzeba się niekiedy obawiać tak samo jak jego wrogości. Do subsydiów rządowych stosuje się to w tym samym stopniu, co udzielanych przezeń pożyczek. Rząd nigdy nie pożycza ani nie daje przemysłowi tego, czego mu nie zabrał. Często słyszy się zwolenników Nowego Ładu i innych ekonometryków chełpiących się, jak to w 1932 roku i później rząd ocalił przemysł za pomocą korporacji finansowej do spraw przebudowy, korporacji pożyczkowej właścicieli domów czy innych agencji rządowych. Tymczasem rząd nie może udzielić przemysłowi żadnej pomocy finansowej, jeśli wcześniej czy później nie odbierze mu środków. Wszystkie fundusze rządu pochodzą z podatków. Nawet najbardziej wychwalany kredyt rządowy opiera się na założeniu, że w najgorliwszym przypadku udzielane pożyczki spłaci się z przychodów z podatków. Kiedy rząd udziela przemysłowi pożyczek lub subsydiów, w istocie opodatkowuje prywatnych przedsiębiorców odnoszących sukcesy, aby wesprzeć tych, którym się nie powiodło. W pewnych krytycznych warunkach argumentacja na rzecz takiego postępowania może zasługiwać na wiarę, ale nie będziemy tu tego analizować. Jednak w długim okresie i z punktu widzenia kraju jako całości nie wygląda to na opłacalny interes. Doświadczenie również pokazało, że nim nie jest.